Cześć, witam Was serdecznie. Nagram od przodu trochę. <laughs> Zawsze od tyłu zaczynam filmiki. Dzisiaj na warsztacie mam Passata B6. Na brak nadmuchu. Bezpieczniki posprawdzane, wszystko posprawdzane. Także na 99% uszkodzony jest wentylator albo opornica. Powiem Wam z autopsji i z doświadczenia, że najlepiej wymienić od razu to i to, bo trochę jest rozbierania. A jak na przykład opornica szczeliła, to prawdopodobny powód jest taki, że wentylator zbyt dużo opory stawiał i dlatego szczeliła opornica. No i dlatego najlepiej wymienić jedno i drugie przy tej samej robocie. Dobra, z tego co pamiętam, dawno tego nie robiłem, ale wentylator pewnie jest tam za schowkiem, pod schowkiem. Parę śrubek trzeba sobie podkręcać, żeby wyjąć sobie schowek. I wentylator będziemy tam mieli. Ok, po zdemontowaniu dolnej osłony, takiej gąbkowej, to mamy oczywiście dojście do filtra pyłkowego, kabinowego, ale też mamy tutaj już teraz dojście do iluś śrubeczek, tak? Tu jest jedna, druga, trzecia. Jak otworzymy schowek, tak samo są śrubeczki. Tutaj, tutaj nad gumką. I zdemontuję to coś całe. U mnie schowek już jest odpięty. Tak to wygląda. Pierw zaczynamy tutaj od góry. Możemy podważyć sobie i on już wypadnie później sam na dół. Oczywiście po odkręceniu tych wszystkich wkrętów. Dobra. Nasz silnik nadmuchu. Nawet po kablach widać, że jest tutaj. A opornica widać, że jest tam. Dobra, ja odepnę sobie jeszcze ten schowek całkowicie, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. Położę sobie go z tyłu. Bo tam od spodu trzeba się do silniczka dostać. Ok, moja taka podpowiedź dla Was. Nie tylko przy tej pracy, ale przy każdej innej. Tak na przykład jak ja teraz nie wiedziałem dokładnie, jak ten silnik, w jaki sposób jest tam zamocowany. Wyjąć sobie nową część i po oględzinach nowej części będziemy już wiedzieli, tak? Mniej więcej jak to wszystko wygląda. Zobaczcie. Tu jest strzałka pokazana, w którym miejscu ma być to. Wiem, że już tego modułu tu nie trzeba demontować. I tutaj prawdopodobnie jest jakaś śrubeczka, tak? Także teraz to samo szukamy tam. Jeszcze się przyjrzę tej opornicy, bo nie wiem, czy to nie będzie to samo, co tutaj. Chociaż ta opornica mi wygląda, że... A nie, tam jest kostka. Złącze wtykowe. Także opornica jest częścią, widzę, tutaj nadmuchu. Raczej. Oczywiście, że tak. Proszę spojrzeć. Także super, że tak pomyśleli, że od razu dali to w komplecie. Także ta część jest do zwrotu.
Dobra, u mnie silnik już jest na wierzchu. Tutaj nie było żadnej śrubki. Silnik stoi dęba, tak jak widać. To sobie wyłamałem, bo to trzeba odgiąć do dołu. A że to jest tak do wymiany, to sobie to złamałem, żeby można było ten wiatrak obrócić przeciwnie do wskazówek zegara. W ten sposób go obracamy. I wyciągamy. To jest na tyle miejsca, że on wyjdzie. Po wyjęciu odpiąłem sobie tą wtyczkę, bo nie wiedziałem, jaką ona ma konstrukcję. Także tu jest tylko jedna i druga zapadka. I tak to mniej więcej wygląda. Dobra, nowy gotowy do założenia. Przy zakładaniu jeszcze sobie odkręcę. Już odkręciłem w sumie ten nadmuch na nogi, żeby tu się troszeczkę więcej miejsca, żeby go nie wpychać na hama. No tego starego można sobie wyjąć, tak? A tutaj lepiej nie, bo on jest wyważony. Zresztą tak jak widać, zobaczcie. Lepiej, żeby tutaj nic nie nabroić. Dobra. Żeby zaoszczędzić Wam czasu, to powiem Wam, że tak. Te przewody odsuwamy sobie na bok. I ten ząbek dajemy z tamtej strony i obkręcamy <clears throat> w tą stronę do montażu, tak? W tamtą demontaż, w tą montaż. Ja już to wiem. No dobra, składam. Instalacja, nie instalacja. Wszystko na swoje miejsce musi wrócić. Instalację mam już podpiętą. To fajnie, jakbym sobie jeszcze to sprawdził, czy to w ogóle działa. Zapłon. Dobra, dmucha aż miło. Mogę wkładać schowek. Oczywiście nie zapomnijmy o podpięciu światełka jednego, drugiego i lodówki. Ok, zostało powycierać, bo ja też nie wyglądam ciekawie. Ale wszystko, co miało być złożone, zostało złożone. Co miało być skręcone, zostało skręcone. Żadnej śrubki nie zostało. Także ja się zawijam. Życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się. No i do następnego razu. Hej.